Witam moi drodzy. Co dla ryb na kolejny miesiąc, październik? Co dla ryb na październik? Co dla ryb na październik? Zobaczmy, jaka będzie energia główna. Na koniec zrobimy z każdym znakiem zodiaku, jeżeli chodzi o miłość. Zobaczmy, jaka energia główna. Co dla ryb? O, rybki moje, rybki, rybki będą walczyć. No, rybki będą walczyć o siebie, ja uważam, tak? Nie będą, e, będą myślały o tym, żeby wyjść e, mm, z jakichś opałów tak naprawdę tutaj. Karty pokazują. E, być może będą próbowały się wymknąć. E, tu jest też walka wewnętrzna pokazana, ale generalnie uważam, że ryby będą walczyć jakby o siebie, o przetrwanie jakieś tutaj. Może będzie walka o to, że ktoś rybki okłamał, oszukał, że zachował się nie tak jak trzeba. No, tu jest taka pamiętliwość pokazana w ogóle. I teraz co? Moc jest przy domu, są pieniądze, słuchajcie. Hmm, ale też jest księżyc i tajemnice. Przemyślania bardzo dużo. O Jezus Maria, nowe początki wy macie, podróże. I co? I brak miłości na koniec się pokazuje. Może ta walka będzie spowodowana tym, że będziecie się próbowali z kimś rozstać, nie będziecie się mogli dogadać z kimś na przykład, tak? Stwierdzicie, że ty mnie oszukałaś, ty mnie oszukałeś, ty w ogóle nie spełniłeś moich oczekiwań, albo obiecałaś, obiecałeś i, i tu się pokazuje taka walka. Przy domu pokazuje się generalnie moc i spokój, tak? Natomiast są tutaj jakieś tajemnice w kwestii przemyślania. Odnosi się to na pewno do nowych początków, jeżeli chodzi o październik przy rybach. No, macie tutaj nowe początki, macie ruszenie, macie podróże. Natomiast końcówka miesiąca pokazuje się, że ja działam, ja robię, ja tworzę tak naprawdę, ja się przemieszczam, ja wiem, czego ja chcę w życiu, ale ja nie mam miłości. Jezu, zaraz zobaczymy, czego te tajemnice tu dotyczą w październiku. Są powody do świętowania. Dlaczego? Dlatego, że w końcu tak jakby karty mówią o tym, że mm, trochę spokoju złapaliście, bo dom jest spokojny tutaj, moc jest przy domu, jest równowaga finansowa, może przyszły jakieś pieniądze, może jakieś zaległości. Tu są powody do świętowania w ogóle, obdarowywanie, e, dużo dobrego, dobrej energetyki, tak jakby jest przy domu. A wcześniej bywało różnie, nawet była być może przy kimś jakieś uczucie do kogoś innego. Tak mi karty pokazują. Natomiast czego dotyczą te tajemnice w październiku?
Ha, teraz byście chcieli tak naprawdę być może, żeby coś się zadziało w waszym życiu. Tu jest dom. Ten dom może i jest pozorny. Trochę tak mi się tutaj pokazuje, natomiast przy tym domu jest moc, siła i niby wszystko jest dobrze w tym domu. Tajemnice czego dotyczą? Tak jakbyście się rozmarzali i chcieli, żeby jakaś osoba coś tutaj zrobiła w waszym kierunku, tak? Rozmarzacie się. Te rozmarzenie to tak naprawdę mm, doprowadza do tego, że zaczynacie myśleć, przemyślać swoje życie pod względem finansowym. Myślicie o, o tym, czy nie odejść od jakiegoś projektu, czy może nie odejść tutaj od kogoś, tak? Czy nie zostawić czegoś z tyłu. Jest bardzo dużo rozmyślania w połowie miesiąca. Na pewno macie nowe początki. To tak jakby życie rzucało wam, was w całkiem innym kierunku. Rzuciło, ja wiem, tutaj was w jakimś całkiem innym kierunku. Bardzo możliwe, że sami wybraliście inny kierunek, tak? Tu jest rozwój, tu jest power, tu może być przeprowadzka nawet do innego miejsca, zmiana mieszkania, to są nowe początki, może rozpoczynacie coś całkowicie nowego w październiku. Dlaczego? No jesteście tu spełnieni, Boże, intuicyjnie działacie, jesteście zadowoleni, spełnieni, dlatego wyjdziecie w nowe tutaj. W nowe, w nowe, jeszcze raz w nowe. Natomiast w połowie października pokazuje się przemyślanie jakiejś sytuacji tutaj. Tak jakbyście myśleli o tym, o jakiejś osobie, wiecie? Do której może macie jakąś słabość, jakąś sentyment, byście chcieli, żeby ona coś zrobiła. A może jakiś kontakt będziecie mieć z tą osobą i ona nas skłoni was do przemyśleń. Jakąś wiadomość dostaniecie na przykład, tak? Tu jest podróżowanie. Wcześniej pokazuje się, nie byłem, nie byłam na to gotowa, żeby iść w nowe. W październiku jest na to czas. Dlaczego? Nie wiem, czy zdacie pozytywnie, zdaliście pozytywnie jakiś kurs, czy skończyliście jakieś szkolenie, słuchajcie, egzaminy tu się pokazują, tak? A może wybieracie się, nie wiem, do jakiejś szkoły, może chcecie się douczyć. No przede wszystkim pokazuje się, dlaczego jest tutaj, tutaj to ruszenie. Być może zakończyliście jakiś kurs, jakąś edukację, mm, jakiś egzamin zrobiliście, nawet prawo jazdy zrobiliście, czy cokolwiek. Tu się pokazuje ruszenie. Natomiast końcówka jakby miesiąca pokazuje, że ja nie mam miłości, kurczę. Ja nie mam miłości. Mam to, co chcę, tak naprawdę. Karty mówią, tak? Że wy się tutaj naprawdę czujecie spełnieni. Ale tu karty mówią o tym, że no nie czujecie miłości na koniec miesiąca. Tak, trochę jest wam, nie ma, nie to, że jesteście w tragicznym nastroju, ale tak jakby myślicie sobie, że przydałoby się jeszcze tylko miłość mieć fajną do tego wszystkiego i byłoby już rewelacyjnie. Jaka jest rada dla ryb na październik? To może być kompletnie niezwiązane z tym, co przeczytałam.
Jeżeli są rzeczy, które ci ciążą, muszą odejść, tak? Może być nawet czasami tak, że tu pokazuje się, że dźwigacie jakiś ciężar. Może jesteście w relacji, która jest trudna. Karty radzą zdecyduj. Zamknij to, co jest niepotrzebne, w szczególności jeżeli idziecie w nowe. Tu jest karta zero, tak? Jeżeli idziecie w zero, tutaj zaczynacie od zera, to na pewno karta ta mówi o tym, że musisz zamknąć, e, pozamykać jakieś rozdziały trudne i tak dalej. Natomiast na pewno karta tutaj mówi, że trzeba podjąć jakieś konkretne decyzje i zamknąć jakieś stare rozdziały, które tak naprawdę Wam ciążyły. Zobaczmy ryby z każdym znakiem zodiaku. Miłość. Ryby. Miłość. Ryby z każdym znakiem zodiaku. Ryby i baranek. Hmm. Kobieta nie zgadza się na to, żeby, nie wiem, mężczyzna odszedł. Ona nie zgadza się. Ona tutaj idzie w jego kierunku. Może być taka sytuacja, że mężczyzna mierzy się z tą decyzją i sam nie wie, czy to jest dla niego dobre. Ona idzie w jego kierunku, on, ona nie chce, żeby on odchodził. Dlaczego? Hmm. Bierze pod uwagę to, że jest tam gdzieś ktoś, za kim on tęskni, tak? Ale ona nie chce, żeby on odchodził. Ona idzie w jego kierunku. Ona wy, wyciąga tutaj do niego ręce. Hmm. Ryby i byk. Hmm. Jakaś decyzja, słuchajcie, spowoduje spełnienie tutaj wasze. Oj, ktoś zdecyduje o czymś i tu jest spełnienie. Dlaczego? Przy pracy się może dziać. Tu jesteście spełnieni. Może przy pracy macie jakąś znajomość albo nie wiem. Jest spełnienie, jest podjęcie decyzji. Może, może jesteście w relacji. Tu karty wtedy pokazują, że finanse, które przyszły, pomogły mi podjąć konkretną decyzję. Teraz jestem spełniony czy spełniona. Ryby i bliźnięta. Pustka, cisza jest. E, tak karty mówią w październiku. Zwrócicie uwagę na to, że ta osoba być może nadal się nie odzywa albo nie chcecie się odzywać. I tu karty mówią, że tak jakby puścicie tą relację, te emocje związane z tą osobą. Będziecie czuć się oszukani i dlatego puścicie tą osobę. Ryby i rak. Walka doprowadzi do tego, że relacja zostanie zamknięta. Tutaj relacja, znajomość, związek. Kłótnie, które trwają w październiku, spowodują, że relacja zostanie zamknięta. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o jakiś incydent, o coś, co się wydarzyło między ludźmi. Wcześniej jakby. Hmm. Ryby i lew.
Hmm, kłótnia. A po tej kłótni to już w ogóle nie będzie wiadomo, co zrobić. Tutaj będzie jakaś kłótnia, jakaś awantura. Może być tak, że jedna osoba za dużo wymaga od drugiej, tak? Nie jesteście w stanie nadążyć za tą osobą. I tu jest mętlik w głowie, nie wiem, co mam zrobić z tą sytuacją. Dlaczego? A, bo wy tutaj byście chcie, chciały bardziej, karty pokazują, no, coś zrobić dla siebie w życiu. I teraz tak, ryby i panna. Hmm. Chcecie w październiku postępować, tu się pokazuje, że czujecie swoją kobiecość i chcecie, kochacie być może kogoś w tajemnicy, ktoś wam się bardzo podoba w tajemnicy, ale nic nie robicie, bo to nie jest ten moment. Czujecie też tak naprawdę tutaj e, taką emocjonalną pustkę i brak miłości, ale karty mówią o tym, że nadal kochacie kogoś w tajemnicy albo interesujecie się kimś w tajemnicy e, i nic nie robicie z tą sytuacją. Ryby i waga. Hmm. Jest podjęcie decyzji. Najpierw tak karty pokazują, że tutaj było marzenie o tej osobie, że rozmarzaliście się być może. I tu jest podjęcie konkretnej decyzji. Dlaczego? Oj, moi drodzy, dlatego, że tu jest dużo toksyczności, tak? Ktoś dużo mówi, mało robi i chyba dlatego podejmiecie jakąś konkretną decyzję w sprawie tej znajomości. Ryby i skorpion. Hmm. Karty mówią o tęsknocie, o dużej tęsknocie i o tym, że macie dosyć. Ta osoba była wam bratnią duszą? Chyba zniknęła, bo karty mówią, pokazują tutaj przykrość, cierpienie, tęsknotę za kimś w październiku. Ale karty też mówią o tym, wiecie, że coś wydarzyło się parę miesięcy temu, a teraz myślicie sobie, Boże, niech ktoś wyciągnie tą osobę z mojej głowy, po prostu. Ryby i strzelec. Oj, sądy, moi drodzy. Bardzo konkretne rozstrzygnięcie jakichś spraw, tu, spraw tutaj sądowych, rozstania. E, przychodzi kres jakimś sytuacjom, może ktoś trzaska drzwiami, może tu jest tylko rozstanie, a może wykrzyczycie komuś, co tak naprawdę myślicie i trzaśniecie drzwiami, albo weźmiecie walizkę i pójdziecie, nie wiem, gdzie nogi poniosą. Dlaczego? Dlatego, że tu karty mówią o tym, że ciągle ciebie nie ma, ciągle muszę jakoś zabiegać o twoją uwagę i tak dalej. No tu to wszystko będzie jakby podlegało tej sprawiedliwości w październiku. Ryby i koziorożec. Ktoś kogoś podgląda, ktoś na kogoś czeka, jedna osoba czeka, druga podgląda, yy, szpieguje, trochę śledzi. Yy, no w październiku, no cały październik tak jakby karty pokazują, bo ludzie się kiedyś kochali i być może nie potrafią sobie odpuścić. Yy, tu się pokazuje, że ludzie się kochali, byli pod jednym dachem, byli razem i jedno czeka, a drugie yy, ma taką w sobie nerwowość i dowiaduje się i podgląda i tak dalej. Ryby i wodnik.
Hmm. Mężczyzna wychodzi z inicjatywą, z uczuciami, z sercem do kobiety, a końcówka października pokazuje raczej, moim zdaniem, że on jest zadowolony, on jest spełniony, on się czuje bardzo męski przy tej kobiecie. Zresztą pomaga tej kobiecie, tutaj tak pokazują karty. Dlaczego? Oj, bo to chyba było marzenie tego mężczyzny, z tą kobietą się spotykać, czy jej pomagać, czy coś takiego. Ryby i ryby. Tutaj ktoś odchodzi do nowej miłości. Może to wy zawalczycie o nową miłość w październiku. Oj, nie będziecie odwra- nie będziecie się odwracać na to, w czym byliście. Albo ta osoba nie będzie się odwracać. Tu jest nowa miłość, nowa relacja pokazana. Dlaczego? No była relacja, był związek, ale teraz to się odwraca, idzie w kierunku nowej miłości. Może to wy jesteście w październiku. Wszystkiego dobrego dla ryb. Pozdrawiam.